Z Ewangelii według świętego Jana. Maria Magdalena stała przed grobem płacząc, a kiedy tak płakała, nachyliła się do grobu i ujrzała dwóch aniołów w bieli siedzących, jednego przy głowie, a drugiego przy nogach, w miejscu, gdzie leżało ciało Jezusa. I rzekli do niej: Niewiasto, czemu płaczesz? Odpowiedziała im: Zabrano Pana mego i nie wiem, gdzie go położono. Gdy to powiedziała, odwróciła się i ujrzała stojącego Jezusa, ale nie wiedziała, że to jest Jezus. Rzekł do niej Jezus: Niewiasto, czemu płaczesz? Kogo szukasz? Ona zaś, sądząc, że to jest ogrodnik, powiedziała do niego: Panie, jeśli Ty go przeniosłeś, powiedz mi, gdzie go położyłeś, a ja go wezmę. Jezus rzekł do niej: Mario. A ona, obróciwszy się, powiedziała do niego po hebrajsku: Rabbuni, to znaczy nauczycielu. Rzekł do niej Jezus: Nie zatrzymuj mnie, jeszcze bowiem nie wstąpiłem do Ojca, natomiast udaj się do moich braci i powiedz im: wstępuję do Ojca mego i Ojca waszego oraz do Boga mego i Boga waszego. Poszła Maria Magdalena, oznajmiając uczniom: Widziałam Pana i to mi powiedział. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Kiedy człowiek wylewa łzy, szuka pocieszenia. Kiedy staje nad grobem kogoś swojego bliskiego, szuka otuchy. Maria Magdalena stanęła wobec ogromnego dramatu. Przyszła zobaczyć miejsce, gdzie złożono jej mistrza, jej nauczyciela. Kogoś, kto przywrócił jej sens życia, kto stał się jej drogą, kto stał się jej życiem, kto stał się prawdą, w której pragnęła żyć. Przyszła zobaczyć grób i zobaczyła, że jej mistrza tam nie ma. W tych łzach, w tym zaskoczeniu, w tym smutku zupełnie zapomniała o obietnicy zmartwychwstania. Jak często i my, spotykając się z jakimiś naszymi ograniczeniami, słabościami, mówimy po prostu, że się czegoś nie da zrobić, że nie potrafię, nie jestem w stanie. Łatwo się załamuję, łatwo się poddaję. Bo zapominamy, że mamy moc większą niż nasza ludzka. Mamy możliwości większe niż to, co widzimy tylko własnym okiem.
Bo gwarantem powodzenia naszego życia jest wiara w zmartwychwstanie i postępowanie zgodnie z wiarą w zmartwychwstanie. Pochylając się nad grobem naszych grzechów i słabości, bardzo często potrafimy się zalać łzami i nie dostrzec Jezusa przychodzącego ze swoją łaską. Bardzo często wpatrując się w nasze słabości, nie widzimy naszej mocy, zapominamy o naszej sile, którą możemy czerpać z Jezusa Chrystusa. Bo łatwiej skupić się na tym, co nas od Boga oddziela, niż na tym, co nas z Bogiem łączy. Wpatrując się w kolejne Chrystofanie naszego uwielbionego Zbawiciela zmartwychwstałego, chciejmy umacniać naszą wiarę w zmartwychwstanie, nasze zmartwychwstanie, w które wierzymy i na które oczekujemy, które nadaje sens naszej egzystencji, które nadaje sens naszym codziennym zmaganiom, naszym trudom, naszemu nawróceniu, które wciąż na nowo podejmujemy. Pamiętajmy, że Jezus, nawet wtedy, kiedy wydaje się, że Go nie ma, zawsze jest obok nas. I chciejmy rozpoznawać Zbawiciela w człowieku drugim, który jest też obok nas, bo również przez Niego Pan przychodzi nam z pomocą. Nie dajmy zaślepić naszych oczu łzami rozpaczy nad naszymi grzechami, byśmy mogli rozpoznawać Zbawiciela w każdym dniu naszego życia. Bo On tak jak do Marii zwraca się po imieniu do każdego z nas. Tylko czy ja chcę usłyszeć Jego głos? A jeśli zechcę, doświadczę ogromnej łaski, obecności Boga w każdym dniu mojego życia, obecności Boga tuż obok mnie.